No cześć. Dzisiaj trochę smutny vlog o tym, jak Tosia stała się skarbonką, bo połknęła coś, co tylko tam powinno leżeć.
Magda, my to mamy fajny zawód, nie?
Co, jak patrzy, widziałaś?
Zaczęliśmy tę niedzielę emocjonująco, bo Tosia właśnie wraca od weterynarza. Miała kroplówkę podłączoną, tak? Od której jeszcze troszeczkę jest spuchnięta. Rano zaczęła nam wymiotować, jeszcze zanim cokolwiek zjadła, pianą. Trzy, cztery, ja uważam, że cztery razy, Kamil uważa, że trzy razy. No i zapakowaliśmy się, znaleźliśmy szybko weterynarza, który przyjmuje w niedzielę. I lekarz dał jej lekarstwo. No i zobaczymy, czy będzie się jeszcze dzisiaj coś jej działo, czy nie. Jeżeli nie, no to wracamy do normalności. Słoninku, chcesz z nami posiedzieć? Kochanie?
Gdzie ona jest?
No tutaj sobie siedzi. No jak to się... Jak na razie dobra informacja jest taka, że od kilku dni biorę połowę dawki leku od psychiatry i dopiero po dziesięciu dniach mam odstawić, a zmian nie odczuwam. W sensie czuję się dobrze psychicznie, bo fizycznie jakoś jestem cały czas jeszcze zmęczona po tej Warszawie. Jakoś tak w ogóle sobota, niedziela leżeli przed telewizorem i ja nie pamiętam <laughs> takiego weekendu. Jest dziś pierwszego sierpnia i chcę sobie zaplanować nowy miesiąc, ale montuję też, kończę już koniec terapii, film o końcu terapii. Pokażę Wam, jak śpi teraz Tosia. Właśnie Tosia niestety zwymiotowała się znowu i zwymiotowała wszystko to, co zjadła jeszcze wczoraj. Dzisiaj już nic nie chce jeść, więc jedziemy dzisiaj. Kamil wrócił wcześniej z pracy i e, jedziemy do weta. Trochę się o nią martwię.
No jak się ma koteczek?
Mm, jakiś taki smuciutki, taki smuciarek, prawda? Tak słabo dzisiaj troszeczkę, prawda, Tosieczku? Troszeczkę słabo. Trzeba będzie sprawdzić, czy nie masz gdzieś kleszczyka.
Martwiłeś się w pracy?
Martwiłem bardzo.
No biedna taka była dzisiaj cały dzień, chodziła osowiała. Ten vlog miał wyglądać zupełnie inaczej. Mieliśmy w ogóle jechać na wyprawę, na którą pojedziemy w kolejny weekend, no ale się mega rozpadało, pogoda się skiepściła. Miejmy nadzieję, że to się szybko wyjaśni. Mam tutaj kartę informacyjną z wczorajszej wizyty w klinice dla zwierząt, książeczkę zdrowia kota. Ogólnie koci znajomi nas i przyjaciele uspokajają, że spoko, nic się strasznego nie dzieje, ale jest mały stresik, bo to chyba pierwsza, no na pewno pierwsza taka sytuacja z Tosią, żeby rzeczywiście e, drugi dzień wymiotowała i nie jadła i w ogóle była taka skulona, smutna, osowiała, no inny kot po prostu. Nawet nie chciała się do nas przytulać wieczorem, to już jest naprawdę znak, że coś się dzieje. Dobra, opublikowałam właśnie e, film. Włączyłam sobie tu lampę, <laughs> bo już się troszeczkę zrobiło e, ciemniej. Tyle się dzieje, masakra. Okazało się, że Tosia połknęła, wyszło to na zdjęciu rentgenowskim, coś okrągłego, idealnie okrągłego i płaskiego, najprawdopodobniej monetę o szerokości centymetr, centymetr przecinek sześć. No pani doktor powiedziała, że to jest prawdopodobnie pięćdziesiąt groszy. Ona by to obstawiała. Skąd wzięła się pięćdziesięciogroszówka w naszym domu, gdzie my w ogóle praktycznie nie mamy gotówki, a już tym bardziej monet? Nie mamy pojęcia, ale mogła po prostu, nie wiem, komuś wypaść, my nie, nie zauważyliśmy, albo gdzieś na, na tarasie, na ogrodzie, no kurczę, nie wiadomo. Najważniejsze, że wiemy już, o co chodzi. I teraz tak, Tosia dostała różne lekarstwa przeciwbólowe, też takie lekarstwo, dzięki któremu jest szansa, że ta moneta przejdzie jej, bo ona już jest w jelicie cienkim, dosyć głęboko dalej. No i po prostu wydali tę monetę. Ale jeżeli ta moneta się nie przesunie dalej do jutra rana, no to niestety konieczny będzie zabieg. Jest ulga, że to się nic nie jest innego niż monetka?
To i coś jest. No nie no, stresuję się cały czas.
Dalej. Tak?
Toś tu się lepiej czuje dzisiaj. Mruczka wskakuje na kolana i nie chce schodzić.
Life is a winding road, no telling where it goes.
Dzisiaj już się lepiej czujesz? Troszeczkę lepiej, nie?
Driving through days and nights.
Tosia już dzisiaj w nocy troszeczkę się wysikała, wskoczyła na łóżko, rano już w ogóle uśmiechnięta, z ogonem do góry yy, zaczęła skakać, więc mamy nadzieję, że będzie dobrze.
If I will ever figure out where the road goes, even if I'm falling,
Trzeci dzień chorowania Tosi wygląda tak, że rano rzeczywiście czuła się lepiej. Pani weterynarz e, powiedziała, że troszkę się przesunęła ta moneta, więc jest coraz większa szansa, że Tosia sama się jej pozbędzie i jest to prawdopodobnie dwa grosze, bo jest właśnie siedemnaście milimetrów ma. Teraz jest godzina dziesiąta, jeszcze na piętnastą wrócimy do weterynarza, żeby jeszcze raz zrobić rentgen i zobaczyć, czy jeszcze się przesunęła.
Znaczy najważniejsze, że samopoczucie Tosi jest lepsze i że ona sama się lepiej czuje. To jest przede wszystkim, że chciała, żebyśmy rano już ją głaskali, spała z nami, do, do kuwety weszła dwa razy, więc jakby to już naprawdę cieszy, że jest lepsza, ale jeszcze troszeczkę.
Tak, tak, tak. No nie, no widać pani już, że jest po prostu dużo lepiej.
Kupię jej teraz jedzonko ym, takie najlepsze. Pytam, zapytam się pani, jakie jest najlepsze, żeby ładnie pachniało, żeby chciała go zjeść.
Mhm.
No i jak go zje, to będzie lepiej, bo <laughs> kubka wyjdzie z monetą.
No tak, to jest ważne. Wrócę teraz do domu, to pomontuję, popracuję. I potem na piętnastą ja mam fizjoterapeutkę, także prawdopodobnie Kamil mnie zawiezie do fizjoterapeutki, pojedzie z Tosią do weterynarki.
even if the sky is falling down.
Jutro w ogóle jesteśmy umówieni, że przyjedzie do nas Magda Motrenko z wnętrza zewnętrza i będzie nagrywać nie room tour, tylko house tour naszego domu na jej kanał. Ale póki co świat się zatrzymał. Ja nie wiem, co będzie z tego vloga, bo tylko jeździmy po weterynarzach. Serio, tak wygląda od trzech dni nasz świat.
Wie pani co, a gdybyśmy dali jej troszeczkę mleka ludzkiego, normalne z laktozą, bo podobno koty po mleku...
Krowiego chyba.
Ta, no, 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 krowiego. Znaczy, bo koty po prostu po mleku mają podobno biegunkę i może wtedy też by wywołało to biegunkę. Ale mnie Franca ugryzła też. Mały skurczybyk. Zdenerwował się kotek. Zdenerwował.
No pewnie każdy by się zdenerwował.
Tosiaczku, będziesz jadła teraz? Zjesz sobie mięsko, swoje ulubione. No się tak nie, nie cieszyłem, że ona coś je.
No. No to czas nareszcie na spóźnione śniadanko o godzinie jedenastej.
Wczesny obiad.
To wczesny obiad, a ja dopiero śniadanie jem.
Wczorajsza Ikea.
Kto by pomyślał, że będę kiedyś trenować ręce i ćwiczyć ręce, żeby ją rozprostować jeszcze, nie żeby coś zrobić ekstra, tylko kurde wyprostować. Montaż kolejnego vloga zaczyna już wyglądać. A ze mną została Tosia. Kuwetę jej tutaj przynieśliśmy, bo może być różnie po lekach, które dostała. No już macha ogonkiem chyba. Zaraz tę dwugroszówkę, czy co to tam jest, zobaczymy wszyscy. Oj, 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 oj. Oho, już gryzando! No i znowu trasa do Krakowa, Tosia do weterynarza, ja na fizjoterapię. Normalnie w taki dzień jak dziś, czyli we wtorek, siedziałabym pewnie cały dzień na mieście pracując, rano bym przyjechała z Kamilem i dopiero po jego pracy byśmy wracali. No ale sytuacja jest jaka jest i ten mały skrzat jest trochę priorytetem. Weterynarz sprawdzi teraz, gdzie jest ta moneta, czy przesunęła się dalej. Ale w ogóle nie mam, totalnie mam w głowie tak też tylko Tosię i całą tą sytuację, że nie mam nic innego do powiedzenia. Nie mam, nie mam pomysłu na <laughs> co innego. Jesteśmy mega nudni tym razem.
Zrobiliśmy zdjęcie, bo przyszedłem rano i jej mówię, że Tosia zrobiła, że stolec był i że były siki i że Tosia się bardzo dobrze czuje.
Tak, tak.
Ja mówię, to może zróbmy zdjęcie, zobaczmy, jak ta moneta jest usytuowana i, i dopiero wtedy będziemy podejmować decyzję. A ona, tak, tak, oczywiście, oczywiście robimy zdjęcie. No i podtrzymałem Tosię, zrobiła zdjęcie, mówi, że moneta się w ogóle nie ruszyła, więc jak się nie rusza, no to już się nie ruszy i, i nie ma sensu czekać.
Za, zablokowała się.
I ona mówi, że no ona nie chce nas naciągać na koszty, ale że no trzeba zrobić, no bo ta moneta nie, nie ten.
Czyli od teraz o dziewiątej miałam mieć operację, tak?
Tak, no bo o dziewiątej to przy, będą ją usypiać teraz, no i potem będzie ją operowała. To dasz mi znać, jak tam yy, Magda, kiedy Magda nagra to wszystko i tak dalej.
Dobra. Tak.
Ubrałam się teraz i umalowałam, bo przyjechała do mnie Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza i nagrywa właśnie home tour naszego domu, który u niej na kanale zobaczycie pewnie w zimie, za parę miesięcy. Jak myślisz, kiedy u Ciebie na kanale się ukaże filmik?
Marzec jakoś pewnie.
Marzec!
Później raczej nie. Ale no nie wiem. Nie wykluczam w kwietniu.
Czyli jesteś mistrzynią nagrywania z wyprzedzeniem rocznym.
Tak. Dobry plan to podstawa.
Ja nie mogę, muszę się od Ciebie tego nauczyć. Dobra, jaki masz, Magda, pomysł na, na tego vloga o naszym domu, home tour? Jaki będzie tytuł?
Opowiem o tym, jaki projekt tak naprawdę jest tego domu, jaki jest uniwersalnym, ale też o historii waszej trochę.
Mhm.
No bo jednak wnętrze jest zawsze w kontekście jego mieszkańców.
Mhm. No. I co wyciągnęły jej z żołądka, nie z żołądka, tylko z jelit? Panie?
Tosia się obudziła i okazało się, że w jelitach był jeden grosz.
Najcenniejszy jeden grosz ever.
No.
No to czekam, czekam za pewnie tak o osiemnastej ją weźmiesz, tak? Do domu.
Tak koło osiemnastej, ale może razem pojedziemy, co? Ją odebrać?
O, dobra, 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 dobra.
No, także po pracy, po pracy normalnie przyjadę do domu i weźmiemy ją, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Razem pojedziemy po nią. <laughs> Ale aż, ale aż się wzruszyłem i aż mi łezka z oka poleciała, jak to pani zadzwoniła.
O, no wiem, wiem. Magda, my to mamy fajny zawód, nie? Taki youtuber.
No.
Siedzi, czeka, uśmiecha się, czasem coś powie.
Nie no, ale to jest utrwalanie stereotypów z drugiej strony, <laughs> więc też bez przesady. Tak naprawdę wszyscy ludzie w biurze sobie siedzą w fotelach, w klimatyzowanych pomieszczeniach i patrzą w komputer. Moja babcia by uznała, że nie pracują.
To prawda, masz rację. Magda będzie sobie teraz na, na dole nagrywać, zresztą w całym domu. A ja wracam do montowania, bo y, Kamil przyjedzie po pracy i od razu prawie, że chcemy jechać po Tosię. W ogóle tak mi się fajnie montuje ten film, jak rzadko. Chyba coraz bardziej już tak oswoiłam się i nie stresuję już się tak bardzo przy każdym filmie. Wiem, że będzie dobrze.
Dobra, dobra, bo my tak za dwadzieścia minut musimy pojechać po Tosię.
Ale to was zostawimy po prostu, na spokojnie.
Zostawimy no, spokojnie.
Ojejku, Kamil, powiem ci, że tak się cieszę, że to wszystko się dobrze skończyło.
Ale też trudno ci było dzisiaj się skupić i tak dalej.
Wiesz co, trochę dzisiaj lepiej, ale jakoś tak, nie wiem, w podświadomości mi to chyba przez te trzy dni działało.
Byliśmy rozwaleni. Mhm.
W Lidelku takie coś znalazłam. Pyszka.
W Lidelku takie coś znalazłem. Pyszka.
Wiesz, że leżymy razem tutaj chyba dopiero drugi raz.
Jak drugi raz?
No, drugi raz razem tu leżymy.
Naprawdę?
No. Tyle po prostu robimy i ciągle coś robimy, ciągle coś się dzieje, że nawet nie mamy czasu tu sobie razem poleżeć.
To by świadczyło o tym, że faktycznie taki jeden przecinek ileś tam cyjanu nie mógł się termin zaszkodzić, szczególnie że ten
No i takiego słodzinkę tutaj mamy. No. Czekamy sobie tutaj na Kamila, bo on wyskoczył do sklepu. Dostaliśmy od pani weterynarz. O, już jesteś. Dobra, to zaraz wam powiem, co dostaliśmy. Dostaliśmy od pani doktor karmę na jutro, żeby po łyżeczce co godzinę dostawała i przeciwbólowy na rano w strzykawce. A Grosika Kamil wrzucił teraz, żeby się wymył do wody z płynem, ale wygląda on tak. Nie bój się. Chodź tu. Zobacz. Pamiętasz to? Pamiętasz? Chyba duże troszeczkę. Takich rzeczy się nie je, kochanie. Nie je się. Ja cię kręcę. Kolejne polowanie już trwa. Miejmy nadzieję, że tym razem nie upoluję monety.